Hejka! Tu Sandzia, a dzisiaj witam Was w mojej kuchni i zapraszam na dzień jedzenia ze mną. A więc tak, zacznijmy od śniadanka. Na śniadanko wybrałam batona proteinowego. Bardzo polecam tego batona, jest naprawdę bardzo dobry i z takich jakby dostępnych stacjonarnie to chyba jest najlepszy baton białkowy. Ma nawet sporo białka, kalorie i skład też nie najgorsze, także polecam sobie spróbować, jeżeli jeszcze go nie jedliście. Jest dostępny w Carrefourze, w Auchan, w Lidlu i oprócz tego, tego batonika kupiłam też jogurt owocowy. Ten jogurt również bardzo polecam. Ma on naprawdę spoko kalorie, bo w całej buteleczce w dwustu gramach mamy tylko sto kalorii i skład jest naprawdę sztos, bo mamy tylko przeciery owocowe i jogurt naturalny. Nie ma żadnych dodanych cukrów, są jedynie takie cukry naturalnie występujące w owocach. Przechodząc do śniadania numer dwa, będziemy teraz przyrządzać taką jednoporcjową szarlotkę. Jest to naprawdę genialny przepis i musicie, musicie go spróbować. Wiem, że mówię to przy każdym przepisie, ale no, przepisy, które Wam tutaj będę pokazywać w tych foodbookach, są naprawdę warte spróbowania. I to są przepisy, które uwielbiam i jem yy, po mnóstwo razy. Są naprawdę sprawdzone i no to co? Przechodzimy do robienia jedzonka. Taki szybki przerywnik. Yy, chciałabym Wam powiedzieć o tym, że stworzyłam swój projekt, moją stronę internetową krok do celu kropka p l. Tutaj macie linka. Jest to taki projekt, który polega na prowadzeniu online. Wchodzicie sobie na stronę, wykupujecie pakiet i otrzymujecie pełną, kompleksową opiekę dietetyczno-treningową pod moim okiem. Specjaliści z zakresu dietetyki i treningów dbają o Waszą sylwetkę, samopoczucie i zdrowie i jakby wspólnie działamy, motywujemy Was, doprowadzamy Was do celu, krok do celu. Więcej informacji na temat całego projektu znajdziecie na stronie internetowej, a także na moim Instagramie, na którego Was zapraszam. Tam w wyróżnionych relacjach macie praktycznie wszystko, tam opowiedziałam właśnie na temat tego projektu, także znajdziecie tam mnóstwo informacji. Ale tak pokrótce jakby co dostajecie. Dostaniecie od nas plan żywieniowy, plan treningowy i oczywiście oba te plany będą dostosowane jak najbardziej pod Was, pod Wasze możliwości, pod Wasze preferencje. Dieta ma być dla Was, treningi mają być dla Was, także te rzeczy są ustalane pod Was, a nie, że Wy macie się, e, wiecie, ustawić pod konkretną dietę, bo to ma być przyjemność, a nie kara i męczarnia. Także oprócz planu żywieniowego, planu treningowego, a także rozpiski suplementacji, macie z nami stały kontakt. Zarówno ja, jak i trenerzy i dietetycy jesteśmy po prostu dla Was zawsze. Zawsze Wam chętnie pomożemy, wszystko wytłumaczymy, odpowiemy na wszystkie pytania. Będziemy jakby zawsze, kiedy będziecie potrzebować, będziemy Wam oferować wsparcie, motywację, będziemy Was zachęcać Wszystko tłumaczyć, aby ten cały proces był jak najprostszy, najprzyjemniejszy, jak najszybszy. Macie gwarancję szybkiej odpowiedzi. Jeżeli napiszecie do nas na maila, to w ciągu dwudziestu czterech godzin otrzymacie odpowiedź, nie licząc weekendów. Także naprawdę jest tutaj taki sprawny, szybki kontakt. Oprócz tego oczywiście monitorujemy Wasze efekty, co tydzień wysyłacie nam raporty i sprawdzamy, jak to wszystko idzie, czy coś należy poprawić. Piszecie nam, jak się czujecie, co Wam się podoba, co Wam się nie podoba, co trzeba, to zmieniamy. No i jesteśmy właśnie w stałym kontakcie, stale wspólnie działamy, aby osiągnąć Wasz wymarzony cel. Oprócz tego jakby to nie jest wszystko taką sztywną rozpiską. Oczywiście dostajecie przykładowe posiłki, ale oprócz tego my chcemy Was nauczyć takiej samodzielności, chcemy Was nauczyć, jak komponować posiłki, aby po zakończonej współpracy z nami, żebyście nie zostali z tym wszystkim sami. To nie było tak, że kończycie współpracę i w sumie nie wiecie co dalej i efekt jojo. Tylko dzięki nam wiecie co dalej i możecie samodzielnie później działać, żyć zdrowo i, i po prostu właśnie cieszyć się takim zdrowym trybem życia, bo będziecie wiedzieć, o co w tym wszystkim chodzi. Także jeżeli jesteście zainteresowani i potrzebujecie takiej kompleksowej opieki, to zapraszam na stronę internetową, tam można wykupić pakiet, a w razie jakichś pytań to zapraszam na maila projektu albo na Instagrama, piszcie do mnie w wiadomości prywatnej. Jest to naprawdę prosty i szybki przepisik. Wystarczy, że, znaczy jakby nie wiem, czy aż tyle użyjemy jabłek, zobaczę jakie pokroję, ile tego wyjdzie. Musimy te jabłka obrać, pokroić w drobną kostkę. Później to jakby gotujemy z odrobinką wody i z cynamonem. Jak te jabłuszka zrobią się już takie miękkie. A i jeszcze możemy do tego w sumie dodać erytrytol, żeby było słodsze. I jak te jabłuszka już będą miękkie, to jakby jabłuszka już są gotowe i po prostu zajmujemy się takim wykładaniem naprzemiennym jabłuszek, herbatników i wymieszanego jogurta, jogurtu ze skyrem.
A więc jednoporcjową szarlotkę mamy już gotową. Ja zaraz przechodzę do jedzonka. A Wy pamiętajcie, aby zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję, wpadnijcie na Instagrama i zostawcie jakiś milutki komentarz dla mnie. Prawie bym zapomniała o teście smaku. Yy, przechodzimy do testu. Mm. Mistrzostwo. Taki posiłek będzie najlepszy właśnie na ciepło, jak te jabłuszka są takie cieplutkie, ale równie dobry będzie na zimno, także możecie sobie wziąć taki posiłeczek ze sobą do szkoły czy do pracy, do pojemniczka jakiegoś i będzie też sztos. A więc przechodzimy do kolejnego posiłku, tym razem będzie to obiadek i będzie to taki wrap. Ogólnie ja nie jestem jeszcze głodna, bo te jabłka, ten jednoporcjowy jabłecznik po prostu mnie rozwalił. Ja jestem cały czas na żarta, ale no jakby muszę coś <laughs> zjeść, bo niedługo będę jechać do Huberta, a później jedziemy razem na siłownię, także muszę już sobie przygotować to jedzonko i je zjeść, ale nie jestem głodna. W ogóle mam dzisiaj jakiś taki dzień, że po prostu biegam wszędzie i mam miliard rzeczy do ogarnięcia i jakby mam wrażenie, że nic nie ogarnęłam, a jest już późno. Także biorę się za robienie tego jedzonka i mam nadzieję, że szybko i sprawnie mi to pójdzie i będę miała chwilę, żeby móc sobie usiąść i nic nie robić. To jest moje marzenie na ten moment. <laughs> No i taki wrapik to jest pychotka. Ogólnie nie wiem, jak mi to wyjdzie, bo zawsze takiego wrapa robiłam razem z Hubertem i jakby ja nie jestem mistrzem składania wrapa. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. A może będzie akurat tak, bo Hubcio ma przyjechać, także może akurat przyjedzie tak, że to na niego będzie czekało zwijanie wrapa. A więc tak, potrzebujemy tortilli, wiadomo, kurczaczka, ewentualnie indyka, jak kto woli. Jakby jako dodatki mam sałatę, ogórka i pomidora. Tutaj na sos czosnkowy jogurt. Ogólnie najlepiej polecam z jogurtem greckim zero procent, ale w Auchan nie było takiego, także jogurt naturalny gęsty, czosnek wiadomo i jakieś przyprawy. Kurczaka będziemy robić w panierce. Zblenduję właśnie płatki kukurydziane i prawdopodobnie będę to smażyć. Jeszcze nie wiem, co mi z tego wyjdzie, bo w sumie nie robiłam w takiej wersji tego wrapa. W ogóle ten odcinek, mam wrażenie, że to jest jedna wielka patologia. Mam wrażenie, że nic mi nie wychodzi. W ogóle nawet nie wiem, za co mam się wziąć. Jestem jakaś taka nieogarnięta. Najchętniej to bym poszła spać i nie jechała na siłownię, ale yy, Hubert mi nie pozwoli nie <laughs> jechać na siłownię, bo z tym gościem nie ma wymówek. O, jeszcze Wam powiem, że do tego przepisu fajnie jest wziąć y, polędwiczki, bo wtedy macie już pokrojone fajne kawałeczki y, i nie musicie tego samemu kroić. I polędwiczki są dobre. Shit, widzowie, Hubcio niespodziewanie szybciej przyszedł niż miał przyjść.
Siema widzowie.
Siema! A ja dopiero zaczęłam robić jedzenie.
O.
No. No, bo Hubcio pracował w Maku, także on ma doświadczenie w kręceniu wrapów.
Nie mam, bo nie robiłem tego.
No ale umiesz.
<laughs> No umiem, ale nie stamtąd.
Aha.
Ja w maku nie robiłem na kuchni.
No dobra.
Walicie łychę sosu i tak o, jak jakbyście pizzę robili. No i co, ja daję na przykład teraz sałatę. No, spory liść, ale ja dam, ale dam sobie dwa, bo ja lubię.
Jeden?
No właśnie, nie może być za dużo rzeczy.
No, bo my to zawsze upchamy i później nie można złożyć.
<laughs> Bo później, później się kurwa nie złoży, no.
Chyba ładnie.
Jeszcze taki. Hmm?
Dobra.
Nie, jeszcze jeden może. Taki mniejszy.
Nie, już. Oj.
Ogórek. Dużo ogórka. Warzyw sobie nie żałujcie. Później tylko problem domknąć jest. Ale warzyw to nie ma co żałować. Pomidor. No, w plastrach.
Pomidor. No, pokroiłam.
No, no zazwyczaj w kostkę.
Serio?
No, no i dobra. Ogólnie będzie...
Ja myślałam, że w plastrach robiliśmy.
Nie, ogólnie będzie ciężko go złożyć, bo jest dużo rzeczy.
A, poczekaj, toster muszę wyjąć.
A, no właśnie.
Aha, ja... Ja sosu nie dokończyłam.
No właśnie.
Shit!
Takie dziwne.
Jezu, zapomniałam.
To dokończ teraz. Tu mamy ten sos.
Tutaj już jest jogurt, jogurt i czosnek tam jest.
A daj mi łyżkę. Jogurt i czosnek. Poleżało trochę, żeby przeszedł smak. Ja daję do takiej ilości mniej więcej łyżkę majonezu.
To przyprawię.
Mhm. Dajemy pieprz czarny. Taką szczyptę.
I sól jeszcze.
Mhm. No, szczypta soli. No i mieszamy ze sobą. Ogólnie sprawa wygląda tak. Łapiecie od dołu, tutaj mocno, nie boicie się trzymać tego wrapa. Z tej strony albo od tamtej. O, pomidor wam wypada. I tak o. O. A, taki protip. Jakbyście chcieli, żeby wam lepiej się zwijał, to tortilla, to podgrzejcie tortillę.
A, to najpierw na tą. Tak.
Na patelni gdziekolwiek chwileczkę, bo ona się wtedy rozciąga, jest rozciągliwa.
No.
Najlepiej jak na parze byście.
O tym też zapomniałam.
O, no ale macie o tak zwiniętego wrapa.
Siup.
Kładziecie go.
Siup.
I się powinno być git.
Tak o wygląda. Co, chyba ładna, czy nie?
Mhm.
No to przekładaj. No i dobra, gotowa tortilka. Teraz twoja. I hop. Ale wali sosem czosnkowym. Wow, mocne. Także jemy.
dziesięć na dziesięć.
Mmm, ale dobry kurczaczek. Mimo, mimo całej patologii wokół, to wyszedł bardzo dobry.
Mhm.
Polecam. Jesteśmy już u chłopcia, nie uwierzycie, ale udało mi się go namówić na przełożenie treningu na jutro. Yy, a teraz będę jeść ostatni posiłeczek, yy, serek wiejski z yy, ogórkiem kiszonym, pomidorem, no i chlebkiem. Także lecę jeść. Mam nadzieję, że skorzystacie z któregoś z tych przepisów, a jeżeli tak, to dajcie mi o tym znać w komentarzach albo na Instagramie i wyślijcie mi fotkę. Dzięki za obejrzenie mojego filmiku. Zostaw łapkę w górę. No i na razie!